Czy robię bezsensowny film? Być może. Robię bez przywitania odcinek? Być może. Czy ten film będzie y, jednak shortem? Być może. Czy kiedyś zrobię z tego yy, lepsze wytłumaczenie, dlaczego nie nagrywam? Być może. Czy rysuję swoją postać, mimo że nie mam jakieś dziwne widzimisię? Być może. Czy będę nagrywać? Być może. Czy to będzie poza Boxoplanet? Być może. Czy jestem bardziej aktywna na, na, na Discordzie? Być może. Czy będę kiedykolwiek aktywna na YouTubie? Być może. Czy was serdecznie zapraszam na mojego Instagrama i Discorda? Być może, więc zapraszam was na mojego Discorda. Yo.